Witajcie w czwartym odcinku serii. Dzisiaj na początek szybki przegląd meczów ligowych. Feralpisalò kontra Reggiana. Bramka na 1-0 w wykonaniu Japończyka Germaina. No i to był jedyny gol w tym meczu, natomiast dużo ciekawiej prezentowało się zwycięstwo wyjazdowe z Ascoli. Tam walka naprawdę zacięta. Końcowy wynik 4-2 dla Feralpisalò. No to był mecz, który naprawdę mógł emocjonować, a statystyki były wyraźnie po naszej stronie. 20 strzałów w całym meczu, z czego 13 celnych. Piłkarzem meczu Gyasi Zardes. Kolejny mecz z rywalem ze szczytu, Ternaną Calcio, bezlitosne 4-0. A bohaterem młody Grek Kourfalidis. Teraz spójrzmy na statystyki. Tutaj dominacja totalna. Ternana zaledwie oddała jeden celny strzał, chociaż w posiadaniu piłki górą byli goście. Calcio Lecco, a więc zespół, który jest ostatni w tabeli Serie B, przysporzył nam nieco problemów. Ze stanu 2-0 w 52 minucie zmniejszył naszą przewagę Di Stefano, natomiast udało się wygrać 2-1, są 3 punkty i to jest najważniejsze. Ale patrzmy na statystyki. Tutaj wydaje się, że delikatnie jednak przewagę miało Calcio Lecco, co jest niemałą niespodzianką. Gyasi Zardes, on był bohaterem tego meczu, podobnie jak i był bohaterem meczu z Como, meczu domowego, zremisowanego 1-1. O ile do przerwy było 0-0, o tyle już w drugiej połowie naprawdę wiele się działo. No i trzeba przyznać, że ten wynik jest jak najbardziej odzwierciedleniem spotkania. Kolejny mecz to wyjazdowe zwycięstwo z Pizą, odniesione dzięki bramce w 8 minucie, a jakże, Gyasiego Zardesa. Amerykanin jest już, można powiedzieć, legendą tego zespołu Feralpisalò, bo prezentuje się znakomicie. Z Parmą poszło również nieźle, 2-1 na wyjeździe. Wiemy, że Parma to jeden z najsilniejszych zespołów i będzie walczył do końca o zwycięstwo w Serie B. Sporo tych wygranych 2-1 mamy w tym sezonie Feralpisalò. Luca Fiordilino był najwyżej ocenianym zawodnikiem. A tu popatrzmy, końcówka meczu z Catanzaro i ta niesamowita parada bramkarska. Było 2-1 dla Feralpisalò, później gracz Catanzaro uderzał z rzut karny, natomiast widzieliśmy, jak to się skończyło. Niesamowite, jak był w stanie to nasz bramkarz wybronić.
I tutaj już końcowy gwizdek. Patryk Klimala w 5. minucie, Rio Germain w minucie 34. A dla Catanzaro Simone Pontisso w minucie 72. Kolejne 3 punkty dla Feral i można przejść za chwilę do kolejnego meczu. Patryk Klimala, co ciekawe, z notą 7,7, a więc identyczną notą, jaką miał Stefano Minelli, został najlepszym piłkarzem. A teraz zobaczmy, jak wyglądały mecze Ligi Mistrzów w fazie grupowej, bo ta już za nami. Panathinaikos wygrał niespodziewanie w grupie A, drugie miejsce Borussia, trzecie Fenerbahce, a na miejscu czwartym, ostatnim Crvena Zvezda, która nie popisała się. 0 punktów. W grupie B Arsenal przed Ajaxem, obydwa zespoły po 12 punktów. Co ciekawe, do Ligi Europy trafia Barcelona z dorobkiem 9 punktów. 3 zwycięstwa, 3 porażki, Sporting Lizbona poza Ligą Mistrzów, Rangers, Manchester United, Sevilla i PSG. Tak wyglądała grupa C. I mała niespodzianka, że PSG nie będzie miało okazji się zaprezentować nawet w Lidze Europy. Natomiast zwycięstwo Rangersów robi wrażenie. W grupie D Liverpool z 14 punktami zwycięzcą, Inter drugi, Benfica trzecia, Red Bull Salzburg z zaledwie jednym punktem ostatni. W grupie E AC Milan zwycięzcą bez niespodzianki, natomiast drugie miejsce należało do klubu Brugge, z kolei Zenit i Galatasaray poza Ligą Mistrzów. To była taka dość słaba grupa, a kolejna grupa, grupa F, Atletico, Feyenoord, Porto i Newcastle. I trzeba naprawdę zdjąć czapki z głów przed Feyenoordem, który wyszedł z tej niesamowicie trudnej grupy z miejsca drugiego. A w grupie G Bayern Monachium, to jest oczywiście zdecydowany zwycięzca aż o 8 punktów przed Young Boys. Trzecie miejsce Real Sociedad, czwarty Szachtar Donieck. A w ostatniej grupie Manchester City, zdobywając 16 punktów, również deklasuje drugie miejsce, co ciekawe nie Real Madryt, a Olympique Marsylia, który miał wszystkiego po dwa, więc dwa zwycięstwa, dwa remisy i dwie porażki. A miejsce trzecie Real Madryt, który podobnie jak Barcelona zlatuje do Ligi Europy. FC Nordsjælland z 2 punktami. Mimo wszystko udało Atletico Madryt, Feyenoord z kolei zmierzy się z Milanem.
Young Boys w przedostatnim meczu będzie rywalizowało z Liverpoolem, a Olympique Marsylia zagra z Rangersami. Na pewno będą ze dwa ciekawe zespoły w ćwierćfinałach, natomiast w klasyfikacji strzelców Robert Lewandowski z Barcelony z 5 bramkami na miejscu pierwszym, Kent, Rashford, Chukwueze i Joselu na miejscu drugim z 4 trafieniami. Tutaj miejsca kolejnych strzelców. Jest Griezmann, jest Arnautowicz. A teraz przyjrzyjmy się wynikom Ligi Europy. W grupie A Midtjylland niespodziewanie zwycięża, drugie Napoli, a co ciekawe, poza Ligą Europy już Olympiakos Pireus, który przegrał nawet z Heart of Midlothian. Zwycięstwo Duńczyków to całkiem spora niespodzianka, natomiast w grupie B już nieco mniejsza niespodzianka, ale również AZ Alkmaar na miejscu pierwszym, drugie Monaco, trzecie dopiero Anderlecht. W trzeciej grupie Villarreal i Freiburg wychodzą z grupy, tu raczej bez większej niespodzianki. Grupa D, Getafe i Spartak Moskwa, natomiast niespodziewanie Atalanta Bergamo nie awansowała do fazy pucharowej. Bayer Leverkusen i Brighton to zespoły, które z grupy E wychodzą, natomiast Aris Saloniki niewiele brakło, a również by się znalazł w 1/8 finału. Sporting Braga i Dynamo Kijów wychodzą z szóstej grupy, tu raczej bez większych niespodzianek, chociaż West Ham United być może jest nieco silniejszy od Dynama, ale tam niewiele brakło. KRC Genk i RC Lens Przemysława Frankowskiego awansują do fazy pucharowej, a AS Roma żegna się z Ligą Europy. W grupie H Betis pierwsze miejsce, Krasnodar drugi, Besiktas i PAOK Saloniki poza stawką. RB Lipsk dość spodziewanie wygrywa w grupie I, z drugiego miejsca awansuje Trabzonspor. W dziesiątej grupie Stade Rennes i Athletic Bilbao. To było do przewidzenia, natomiast czwarte miejsce z dorobkiem zaledwie 4 punktów to spora porażka AEK Ateny. Spójrzmy teraz na grupę K. Tam prezentuje się to następująco. Pierwsze miejsce Tottenham bez porażki, 14 punktów. Drugie PSV, a poza rywalizacją Celtic. W grupie L Juventus przed FC Kopenhaga. I spójrzmy teraz na parę 1/16. Napoli zagra z Realem Sociedad z takich ciekawszych meczów.
RC Lens Frankowskiego zagra z RB Lipskiem, no a Tottenham Hotspur wylosował dość łaskawie, bo trafił na Kubań Krasnodar. Oprócz tego będziemy mogli obserwować takie mecze jak FC Kopenhaga, Real Madryt, FC Barcelona, FC Midtjylland. Sevilla zagra z Bayerem Leverkusen, a w ostatnim spotkaniu dość ciekawym Benfica podejmie Villarreal. A teraz podsumujmy sobie Serię B. Liderem Feralpi Salo. Znakomity początek sezonu, 32 punkty w 13 meczach. Tylko jedna porażka, tylko dwa remisy i aż 10 zwycięstw. Na drugim miejscu z 6-punktową stratą Sampdoria Genua. Miejsce trzecie Parma, czwarte miejsce zajmuje obecnie Como. Różnica między tymi zespołami jest bardzo niewielka i wynosi zaledwie 2 punkty pomiędzy drugą Sampdorią a piątym Bari. Na szóstym miejscu ex aequo Ternana i Spezia. Dalej to miejsce ósme Pisa. Dziewiąte Palermo, które początek sezonu miało znakomity. Czeka nas jeszcze mecz z nimi. Zobaczymy, czy będzie to trudny rywal. Dziesiątkę z kolei zamyka Cremonese, także poniżej oczekiwań. W drugiej dziesiątce mamy Südtirol, Catanzaro, Wenecję, Modenę, która także miała dobry początek, Cittadelle, Cosenza, Ascoli, które ma znakomity doping w tej grze, natomiast gra fatalnie. 10 punktów i zaledwie 3 zwycięstwa. Reggiana, Calcio Lecco i Brescia to trzy najsłabsze zespoły. Dość powiedzieć, że Brescia jeszcze kilka lat temu grała w Serie A, a dziś, jak widzimy, 20. miejsce. I to w Serie B. Tak wygląda obecnie klasyfikacja strzelców. Liderem Andrea Favilli, zawodnik Ternany, zdobywca 11 bramek. Drugie miejsce Denis Man, reprezentant Rumunii z Parmy, 9 goli, a na miejscu trzecim ex aequo Gyasi Zardes z Feralpi Salo i Esposito z Sampdorii. Leo Mancuso piąty, szósty z kolei Rio Germain, również oczywiście z Feralpi Salo. Z kolei w Serie A dominuje Roma, która w 15 meczach zaliczyła tylko dwie porażki, nie mając żadnego remisu i przewodzi stawce o 10 punktów przed Juventusem. Trzecia Atalanta, czwarte znakomite Lecce, które przez długi czas prowadziło w Serie A. Piąte Cagliari, szóste Napoli. Dalej mamy Inter, Fiorentinę, Lazio i Empoli. Dopiero 11 Milan. A tak prezentują się kolejne zespoły. Na ten moment Udinese, Salernitana i Torino w strefie spadkowej. I wydaje się, że Torino może mieć spore problemy z tym, by się utrzymać.
Z kolei w klasyfikacji strzelców Serie A Romelu Lukaku z Romy 12 bramek, Ciro Immobile reprezentujący Lazio 9 goli, a trzecie miejsce zajmuje Arkadiusz Milik z Juventusu. Wielkie brawa dla Arkadiusza, 8 bramek. Również i Scamacca z Atalanty ma dokładnie ten sam wynik. Z bardziej znanych zawodników mamy tutaj Osimhena, mamy Abrahama, mamy Pulisicia w dziesiątce. Natomiast zaskakuje Rares Burnete z Lecce, który zdobył tych bramek już 7. Nieco słabiej prezentuje się Duszan Vlahović, dopiero 15, zresztą ex aequo z Paulo Dybalą. Jednocześnie trwają eliminacje do Mistrzostw Świata. Tutaj na razie pierwsze spotkania w Afryce, Wybrzeże Kości Słoniowej i Mali na ten moment w strefie awansu. Ale jak wiemy, tutaj jeszcze nic nie można wyrokować. Maroko i Egipt z kolei w grupie B, przy czym warto zwrócić uwagę na to, że Nigeria i Senegal mają jeden mecz zaległy. Kompletnie z kolei nie radzi sobie Kamerun. Ameryka Północna również już zaczęła grać. Stany Zjednoczone mają dwa zwycięstwa i co ciekawe są jedynym zespołem z dwoma zwycięstwami po dwóch kolejkach. Kanada na miejscu drugim, trzecie miejsce Meksyk. To są gospodarze kolejnych mistrzostw, no ale niestety w Football Life nie ma tutaj zorganizowanego w ten sposób, że są gospodarze i że oni nie muszą się kwalifikować. Jednak wątpliwe, by te zespoły się nie zakwalifikowały, zwłaszcza Stany Zjednoczone i Meksyk. Kostaryka czwarta, piąty Honduras, piąta Jamajka. Ameryka Południowa elektryzuje od samego początku i w eliminacjach tej strefy Paragwaj na miejscu pierwszym, 15 punktów, druga Brazylia, trzeci Urugwaj, czwarta Wenezuela, piąte Chile. I jak wiemy, w Football Life 5 zespołów spośród tej dziesiątki awansuje na mundial. Chile 13 bramek strzelonych, 13 straconych, coś niesamowitego w 6 meczach. Na ten moment poza awansem Argentyna, Boliwia, Kolumbia, Peru i Ekwador. A więc tutaj będzie sporo niespodzianek, chociaż być może ostatecznie jeszcze to się całkiem inaczej ułoży, bo przecież zostało 12 kolejek. Jeśli chodzi o klasyfikację strzelców Ameryki Południowej, Edinson Cavani 5 goli, Benavente z Peru i Matias Rojas z Paragwaju po 4 gole. W strefie azjatyckiej również jeszcze nie można nic wyrokować. Indonezja, Chiny, Korea Południowa, Nowa Zelandia i Katar. Taka dość luźna grupa, lekka, zwłaszcza dla Korei Południowej, która jest faworytem. No ale kto wie, może Indonezja zajmie drugie miejsce, a drugie miejsce wystarczyłoby, by awansować. Chociaż także i Katar czy Chiny szanse na awans posiadają. I to większe oczywiście od Indonezji. A tak prezentuje się grupa B.
Japonia zdecydowanie na miejscu pierwszym, a kto powalczy o miejsce drugie? Zapewne Australia, Arabia Saudyjska i Iran, chociaż jak widzimy również i Uzbekistan potrafił zdobyć 3 punkty w dwóch meczach.